Coś siadło. Mała spinka. A wcześniej miałem branie na relaksa dużego. To jest szczupły? Jak jest szczupły, to jest fajny, widzę. Mała przynęta, żeby mi się nie spiął. Pokaż się. No już takie 60. Chodź tu, kolego. Nie, nie zepnij się. Ładny jesteś. To ty tutaj mi gryzłeś. No dobre 60. Może 65. Typowo biorą z dna dzisiaj. No to tak podniesiemy, bo nie jesteś za duży. Ale wymiar masz. Fajnie. Drugi przez pół godzinki. Spokojnie.